Chciał kopać, to niech, kurwa, nie wiem, w piłkę gra, a nie na tym FAME MMA. To nie ma czasu na urlop, bo Dawid walczy za półtora miesiąca, także trzeba wrócić i pomóc w przygotowaniach jak najszybciej. Pamiętaj. No tak, gdzieś tam mimowolnie chciałem złapać tę nogę, skręcić się do niej, ale Kuba bardzo słuchał swojego narożnika i tam mu krzyczeli, z tego co pamiętam, cofaj się, cofaj się, tam uciekaj, uciekaj, żebym nie złapał jej. On się cofnął, ostatnie kopnięcie i sędzia przerwał walkę, bo krzyknąłem. No ale cóż. No tak, w końcu normalne jedzenie będzie można zjeść w normalnych ilościach. Także no, myślę, że kilka miesięcy i do tej wagi 9,3 będę gotowy. Oczywiście, że tak. Jeszcze jak siedziałem, to Kuba podszedł do mnie z całym swoim sztabem trenerskim, to pogratulowałem każdemu z nich, no bo no co, trzeba zachować się honorowo. Poza tym Kuba to dobry zawodnik, jego sztab trenerski też jest bardzo dobry, także wypadało pogratulować i tyle. Wiadomo, no gdzieś tam ten rekord 1-1 mam, to nie jest jeszcze, nie jestem jeszcze na straconej pozycji, ale następna walka, mówię, kategorii wyżej i oczywiście to też jest zależne od Was, czy będziecie chcieli, czy nie. Ja chcę walczyć. Nie ma co gdybać tak naprawdę, czy bym go poddał, czy bym go nie poddał. Stało się jak się stało, aczkolwiek no nie wiadomo nigdy, no, ta różnica siły mogła być zbyt duża z kolei, on był silny, ja byłem osłabiony, także no nie wiem, chociaż jakieś duszenie mogłoby wejść, ale to już takie czysto teoretycznie. Nie no, nie mam żadnego urazu, no pokonał mnie fair na zasadach, które wybraliśmy wspólnie, w wadze, którą wygraliśmy wspólnie, także to jedyne co mogę powiedzieć, to gratulacje, no i tyle. No myślę, że nawet nie chodzi o to, że z Meduzą, bo mogłaby być to walka z nim, mogła być to walka z Tańculą, aczkolwiek no mówię, na dziesiątkę nie zdążymy, na 11, 12 może, ja muszę zbudować trochę mięśnia teraz i 11, 12 jestem otwarty na walki. Wydaje mi się właśnie, że ten pierwszy kop tak siadł na udo i wtedy poczułem, a no kopię mocno, ale nie jest tak źle. Ale jak zaczął potem z nabiegu kopać te loły na łydkę, to już po prostu ja ważyłem 93 kg, a te kopy mnie obracały dookoła, więc no były naprawdę potężne. Słuchaj, myślę, że na chwilę obecną, bynajmniej w wadze 84 kg, Kubańczyk jest dla mnie poza zasięgiem, więc na tym się na razie nie skupiam. On będzie miał swoich przeciwników, ja będę miał swoich przeciwników. Jeżeli będzie nam dane się kiedyś spotkać, to się spotkamy, jeżeli nie, to nie, ale na pewno w innej wadze.
Słowiański zimny wiatr.